Incydent w jaskini Wye. O dwie trzydzieści rano matka Logana dostała przerażający telefon. Przyjaciel Logana powiedział, że jest uwięziony w jaskini od ponad siedmiu godzin. Matka Logana załamała się ze strachu o swojego dwudziestoletniego syna. dwanaście godzin wcześniej Logan i przyjaciele poszli na kemping w jaskini Maquoketa w parku stanowym w Iowa. Około dziewiętnastej Logan i jego przyjaciółka Emma zdecydowali się zbadać jaskinię Wye. Chwycili czołówki i obiecali wrócić za godzinę lub dwie. Logan prowadził Emmę przez przejścia, które eksplorował wiele razy wcześniej. Gdy szli głębiej, przejście zaczęło się dramatycznie zwężać. Logan przecisnął się przez ciasną sekcję bez większego problemu. Emma podążała za nim, ale zaczęła czuć, że coś jest nie tak. Ściany wydawały się zamykać wokół niej jak imadło. Emma zawołała, mówiąc, że myśli, że się zaklinowuje. Jej ciało zostało zaklinowane między podłogą a sufitem. Za każdym razem, gdy próbowała się ruszyć do przodu, przestrzeń ściskała ją mocniej. Logan odwrócił się i sięgnął z powrotem, żeby znaleźć rękę Emmy. Emma miała przyspieszone oddychanie i ataki paniki w ciemności. Logan zachował spokój, trzymając ją za rękę i rozmawiając ciągle. Inna para eksplorująca jaskinię usłyszała zaniepokojone wołania Emmy. Zdali sobie sprawę, że sytuacja przekracza to, z czym mogą sobie poradzić. Para szybko poszła zadzwonić pod dziewięć jeden jeden po pomoc ratunkową. Zespoły ratunkowe weszły do jaskini Wye ze specjalistycznym sprzętem. Zaczęli wykuwać przejście, żeby stworzyć więcej miejsca. Po czterech godzinach pod ziemią Emma została w końcu uwolniona z przejścia. Wyszła z zadrapaniami i siniakami, ale była żywa i bezpieczna. Logan poczuł ogromną ulgę, obserwując ratowanie Emmy, ale gdy pracownicy ratunkowi zaczęli wyprowadzać Logana, katastrofa nastąpiła ponownie. Gdy Logan próbował przejść nad szczeliną, wyczerpany ze stresu poślizgnął się. Spadł głęboko i zaklinował się jeszcze gorzej niż Emma. Logan był uwięziony twarzą w dół, z rękami przypiętymi pod nim. Solidna półka skalna naciskała z góry i nie mógł się ruszyć. Operacja ratunkowa stała się znacznie trudniejsza i bardziej niebezpieczna. Rodzina Logana została skontaktowana i pospieszyła do miejsca jaskini. Logan był uwięziony twarzą w dół przez prawie dwadzieścia godzin. Pracownicy ratunkowi przynieśli pneumatyczne dłuta, żeby ostrożnie wykruszać skałę. Udało im się dostarczyć tlen do Logana i założyli kroplówkę. Godziny mijały, gdy rodzice Logana czekali nad ziemią. Pracownicy ratunkowi powiedzieli, że Logan będzie musiał pomóc wyciągnąć się na zewnątrz. Po dwudziestu godzinach pod ziemią ratownicy stworzyli wystarczająco dużo miejsca. Logan jakoś znalazł siłę, żeby współpracować ze swoimi ratownikami. Używając małej przestrzeni, którą stworzyli, uzyskał lepszą dźwignię rękami. W prawie cudownym momencie Logan wyciągnął swój tułów na wolność. Pracownicy ratunkowi natychmiast go złapali i poprowadzili w bezpieczne miejsce. Gdy Logan wyszedł z jaskini Wien, był pokryty kurzem i błotem. Był wyczerpany z zadrapaniami i siniakami, ale chodził i oddychał. Jego matka jechała z nim w karetce do szpitala. Koszmar, który rozpoczął się od telefonu o drugiej trzydzieści rano, w końcu się skończył. Zarówno Logan, jak i Emma przeżyli swoją przerażającą mękę w jaskini Wye. Incydent w jaskini Captain's Trail. jedenastego września dwa tysiące drugiego roku trzech myśliwych weszło do lasu paprociowego na Hawajach w pobliżu Captain's Trail. Zebrali swój sprzęt i sprawdzili swoje czołówki i zapasy przed świtem. Myśliwi byli na tych szlakach wcześniej i dobrze znali obszar, ale gdzieś na swojej trasie opuścili utwardzony szlak, żeby eksplorować. W wulkanicznym krajobrazie Hawajów ten wybór okazał się bardzo niebezpieczny. Wyspa ma wiele tuneli lawowych, które są pustymi tunelami utworzonymi przez płynącą lawę. Myśliwi znaleźli coś, co wyglądało jak wejście do jaskini i zdecydowali się je zbadać. Ale wchodzili do jednej z najbardziej złożonych sieci tuneli lawowych na Hawajach. Te połączone tunele kręciły się jak podziemne autostrady. Bez odpowiednich map nawigacja stała się bardzo trudna w labiryncie. Gdy mijały godziny, wszystkie przejścia wyglądały podobnie w świetle ich czołówek. Każdy zakręt prowadził do kolejnego identycznego tunelu, który ich bardziej mylił. Trzej myśliwi całkowicie zgubili się w podziemnych przejściach. Nad ziemią ich rodziny zaczęły się martwić, gdy nie wrócili. Straż Pożarna Hrabstwa Hawaii otrzymała zgłoszenie o trzech zaginionych myśliwych. Strażak Brent Matsuda, lat czterdzieści jeden, dołączył do zespołu poszukiwawczo-ratowniczego. Miał doświadczenie w operacjach ratunkowych na całej Wielkiej Wyspie. Poszukiwania rozpoczęły się o świcie dwunastego września z wieloma zespołami. Roślinność była niewiarygodnie gęsta, tworząc zielone tunele z gęstych roślin. Roślinność była tak gęsta, że poszukiwacze chodzili po jej wierzchu. To czyniło teren Hawajów niebezpiecznym, bo rośliny zakrywały ukryte szczeliny i jaskinie. Około dziesiątej rano Matsuda nadepnął na coś, co wyglądało na solidny grunt. W momencie, gdy jego ciężar przeniósł się na rośliny, wszystko się zapadło. Paprocie odsłoniły ukryte otwarcie zamaskowane przez pokrywę roślin. Matsuda spadł około sto stóp do dużego tunelu lawowego. Upadek był katastrofalny, gdy spadał przez całkowitą ciemność. Jego hełm i plecak pochłonęły część uderzenia, ale obrażenia były poważne. Matsuda doznał złamanych żeber, uszkodzenia kręgosłupa i obrażeń wewnętrznych. Nad ziemią strażacy usłyszeli jego krzyk i rozpoznali dźwięk upadku. Operacja ratunkowa przesunęła się na ratowanie ich rannego kolegi. Koledzy strażacy złożyli sprzęt ratowniczy linowy do ekstrakcji. Matsuda został zabezpieczony w uprzęży ratunkowej i wyniesiony na powierzchnię. Helikopter przetransportował go do szpitala z powodu jego krytycznych obrażeń. Tymczasem poszukiwania zaginionych myśliwych były pilnie kontynuowane. Wypadek odsłonił ukrytą sieć tuneli lawowych pod ich stopami. Zespoły poszukiwawcze sprawdzały różne wejścia do jaskiń, które mogły być połączone pod ziemią. Myśliwi zaginęli od ponad dwudziestu czterech godzin. Zespoły systematycznie sprawdzały otwory jaskiniowe, wołając i nasłuchując odpowiedzi. Przełom nastąpił, gdy poszukiwacz usłyszał słabe głosy echujące. Podążając za dźwiękiem, znalazł trzech zaginionych myśliwych. Byli skuleni razem, cierpiąc na łagodną hipotermię. Ich światła się wyczerpały i byli zgubieni w ciemnych tunelach. Spędzili prawie dwadzieścia cztery godziny pod ziemią w ciągłym zimnie, ale byli przytomni i mogli chodzić z pomocą. Wyszli zmęczeni i zmarznięci, ale nie potrzebowali nagłej pomocy medycznej. W szpitalu lekarze potwierdzili rozległe obrażenia Matsudy po upadku. Był w krytycznym, ale stabilnym stanie z dobrymi szansami na wyzdrowienie. Matsuda całkowicie wyzdrowiał ze swoich obrażeń w następnych dniach. Incydent w jaskini Langstroth Pot drugiego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Sześciu członków klubu speleologicznego Uniwersytetu w Newcastle poszło eksplorować jaskinię Langstroth Pot. Jaskinia była położona w Yorkshire Dales i była znana z pionowych upadków i podziemnych przejść wodnych. Sześciu przyjaciół to byli Martin Blackburn, Brian Fox, Donald Southern i trzej inni. Wspólnie nurkowali w jaskiniach przez wiele miesięcy i całkowicie sobie ufali. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku sprzęt do nurkowania w jaskiniach nie był łatwo dostępny dla większości eksploratorów. Nurkowanie bez aparatu przez krótkie przejścia podwodne było uważane za normalną praktykę. Technika była prosta. Zrobić głęboki wdech, przepłynąć pod wodą przez przejście i wynurzyć się w następnej komorze. Grupa weszła do jaskini Langstroth Pot w dobrych nastrojach w jasny poranek. Przechodzili przez komory jaskini ostrożnie, regularnie sprawdzając swój sprzęt. Poziom wody był normalny, a warunki wydawały się idealne dla ich planowanej trasy. Wchodząc głębiej, napotkali pionowe upadki i wąskie przejścia. Każdą przeszkodę zespół pokonywał z dużą precyzją. Godziny mijały, gdy nawigowali przez złożony podziemny system jaskini. W końcu dotarli do przejścia podwodnego zwanego Sumą. Wyglądało ono jak wszystkie inne tunele podwodne, które wcześniej pomyślnie przeszli. Woda przepływała przez zatopiony tunel i mogli zobaczyć komorę powietrzną po drugiej stronie. Plan był prosty i rutynowy dla doświadczonych speleologów takich jak oni. Pierwszych trzech nurków przepłynęłoby przez Sumę i wynurzyłoby się w komorze poza nią. Martin Blackburn poszedł pierwszy, biorąc kilka głębokich wdechów na przygotowanie. Zniknął pod ciemną wodą pełny pewności siebie. Brian Fox poszedł następny, używając tej samej rutyny przygotowawczej. Donald Southern poszedł ostatni z pierwszej grupy. Wszyscy trzej wynurzyli się w tym, co wydawało się idealną komorą powietrzną. Komora wydawała się być ratunkiem. Miejscem, aby odpocząć i oddychać po przepłynięciu. Z perspektywy trzech czekających speleologów wszystko wyglądało normalnie. Ich przyjaciele przepłynęli i podobno bezpiecznie się wynurzyli. Nie było żadnych oznak rozpaczy ani wskazań, że coś jest nie tak. Ale co speleolodzy nie wiedzieli, to że powietrze w komorze było zatrute. Komora zawierała złe powietrze, gdzie tlen został zastąpiony przez dwutlenek węgla. Atmosfera wyglądała, pachniała i czuła się dokładnie jak normalne powietrze. Nie było ostrzeżenia ani oczywistego znaku niebezpieczeństwa. Złe powietrze może się develop, gdy materia organiczna zużywa tlen i produkuje dwutlenek węgla. Słaba cyrkulacja powietrza pozwala niebezpiecznym gasom budować się w czasie. Kiedy Martin, Brian i Donald się wynurzyli, oddychali Trucizną. Gaz był niewidoczny, bez zapachu i absolutnie śmiertelny. Z każdym wdechem wdychali mniej tlenu i więcej dwutlenku węgla. Efekty złego powietrza są cicha i zwodnicza, w przeciwieństwie do gwałtownego utonięcia. Ofiary mogą czuć się zawroty głowy lub dezorientację na początku. Ich myślenie staje się mętne, a koordynacja fizyczna się pogarsza. Potem, bez ostrzeżenia, świadomość po prostu zanika. Trzej młodzi mężczyźni nie mieli pojęcia, co im się dzieje. Jedną chwilą planowali swój następny ruch przez jaskinię. Następną chwilą ich wzrok się rozmył, a kończyny stały się ciężkie. Jeden po drugim Martin, Brian i Donald stracili świadomość. Cicho zniknęli pod wodą w zatrutej komorze. Nie utonęli w tradycyjnym sensie, ale zostali otruci przez powietrze. Przy wejściu do sumy pozostali trzej czekali na swoich przyjaciół. Gdy minuty zamieniały się w godziny, niepokój wśród czekających speleologów rósł. Wołali, ale nie dostawali odpowiedzi oprócz dźwięku płynącej wody. Ostatecznie podjęli trudną decyzję o wyjściu i poszukaniu pomocy. Kiedy zespoły ratunkowe weszły ze sprzętem do oddychania, dokonały szokującego odkrycia. Trzej zaginieni speleolodzy znalezieni pływający spokojnie w komorze powietrznej. Nie byli uwięzieni przez skały ani walczyli w wodzie. Zespoły ratunkowe przetestowały powietrze i stwierdziły, że było toksyczne. Incydent w jaskini Jenolan trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sześciu jaskiniowców w Canberrze przybyło do jaskiń Jenolan na wycieczkę z przewodnikiem. Grupa była zaznajomiona z systemem jaskiniowym, ale nie ze specyficzną sekcją, którą planowali zbadać tego dnia. Po założeniu sprzętu rozpoczęli swoją podróż przez prawie cztery godziny. Grupa przeciskała się przez ciasne tunele i przeszkody. Zmierzali w kierunku sekcji znanej jako Row Hole, która miała być ostatnią i najtrudniejszą częścią dnia. Pierwszym czterem członkom grupy udało się przebić, ale Tim i Eliza, ostatnia dwójka, byli nadal z tyłu. Tim poszedł pierwszy, no ostrożnie posuwając się w wąski tunel. Przejście stało się bardzo ciasne, gdy posuwali się dalej. To był najtrudniejszy przecisk, jakiego kiedykolwiek doświadczyli. Gdy Tim poruszał się do przodu na łokciach z ramionami ściśniętymi, znalazł zakręt tuż przed tym, jak tunel skręcał prawie całkowicie pionowo. To wymagało pewnego skręcania, żeby przejść, ale gdy Tim próbował skręcić swoje ciało, żeby pasowało do krzywizny, nagle się zaklinował. Ostra skała wystawająca ze ściany tunelu przykuła go w miejscu, uwięziając go. Nie mógł ruszyć się do przodu ani do tyłu. Eliza czekająca za nim też była uwięziona, ponieważ to było jedyne wyjście w pobliżu. Bardziej niepokojąca była pozycja Tima. Był prawie do góry nogami, co jest niezwykle niebezpieczne. Bycie zaklinowanym w tej pozycji wywiera dodatkowe obciążenie na serce, które musi pracować ciężej, żeby pompować krew przez całe ciało. Gdy Tim zdał sobie sprawę, że nie może się uwolnić, zawołał o pomoc. Ale żaden z pozostałych, którzy już przeszli przez ciasne przejście, nie mógł wrócić, żeby pomóc. O Dezenowe Ewinte wykonano połączenie do służb ratunkowych. Ratownicy pośpieszyli na miejsce. Po przybyciu przywódca ratowników wiedział, że to będzie trudna misja. Z powodu ciasnej przestrzeni i odwróconej pozycji Tima. Przywódca ustalił, że jedynym sposobem na uwolnienie Tima było wykuwanie skały, która go uwięziła. Wchodząc do jaskini głową naprzód, przywódca ratowników ostrożnie przebił się do ciasnej przestrzeni pod Timem.
Uzbrojony w wiertarkę zaczął robić małe dziury w skale. Kurz i gruz rozpryskiwały się na jego i Tima twarze. Po wierceniu wyciągnął dłuto i powiedział Timowi, żeby pozostał jak najbardziej nieruchomy. Przez prawie dziesięć godzin przywódca ratowników pracował niestrudzenie w ciasnym, ciemnym tunelu. Wykuwał skałę kawałek po kawałku. W końcu o czwartej czterdzieści pięć rano w wielkanocną niedzielę Tim został uwolniony i mógł wyczołgać się z wąskiego przejścia. Eliza poszła wkrótce po nim. Oboje wyszli z jaskiń Jenolan wstrząśnięci, ale bez obrażeń. Incydent w jaskini Black Eagle. Trzej doświadczeni jaskiniowcy, John Parker, Leo Sanchez i Mike Barnes Dash Dash, wyruszyli zbadać jaskinię Black Eagle. Chcieli zmapować jej głębiny, ponieważ plotkowano, że ma niezbadane sekcje. Byli przygotowani z linami, kaskami, uprzężami i dodatkowymi zapasami. Po dotarciu do jaskini mężczyźni weszli i nawigowali jej wąskimi przejściami. Ich czołówki rozświetlały kręte tunele, gdy schodzili głębiej w ziemię. Jaskinia była wymagająca z ciasnym przeciskami, postrzępionymi skałami i śliskimi ścianami. Gdy weszli w głębszą sekcję jaskini, stało się coś nieoczekiwanego. Mike poruszał się w dół stromego, wąskiego spadku. Postawił lewą stopę na tym, co wydawało się solidną skałą. Ale jak tylko położył na niej nacisk, skała się wykruszyła pod nim. Jego noga zaklinowała się niezdarnie między dwoma ostrymi krawędziami. Krucha skała złamała się pod jego ciężarem i zaklinowała jego lewą nogę w miejscu. Ściany jaskini były śliskie od wilgoci. Zanim mógł odzyskać równowagę, jego druga noga zsunęła się w dół. Jego ciało szarpnęło do przodu. Ból uderzył natychmiast. Jego lewa noga była skręcona nienaturalnie. Gdy próbował się ustabilizować, ciężar jego ciała ciągnął uwięzioną nogę. To rozciągnęło mięśnie i ścięgna poza ich limit. Poczuł ostry, palący ból w kostce lub kolanie. Wiedział, że coś jest złamane. Ból był nie do zniesienia. Leo i John pobiegli do niego, ale wąskie przejście utrudniało im bezpośrednie dotarcie do niego. Zamknięta przestrzeń i niestabilna skała sprawiały, że każdy ruch był niebezpieczny. John mógł zobaczyć napięcie na twarzy Mike'a i agonię w każdym grymasie. Noga Mike'a była ciasno zaklinowana ze skałą wokół niej kruszącą się. Jego dolna część ciała wisiała pod nienaturalnym kątem. Szybko ocenili sytuację. Krucha skała była zbyt niestabilna, żeby go wyciągnąć bez pogorszenia rzeczy. Leo zawiązał linę wokół górnej części ciała Mike'a, żeby zapobiec dalszym poślizgom. Wiedzieli, że nie mogą go po prostu wyciągnąć. Złamanie w jego nodze i niezręczny kąt tylko pogorszyłyby uraz. Zamiast tego zrobili plan, żeby zmniejszyć nacisk. John wczołgał się do wąskiej szczeliny obok Mike'a, wciskając się w małą przestrzeń, żeby go ustabilizować. Leo znalazł solidny punkt kotwiczenia i przewlókł przez niego drugą linę. Plan był taki, żeby użyć liny do ostrożnego ciągnięcia Mike'a w górę, podczas gdy John pomógł uwolnić jego uwięzioną nogę. Każda sekunda się liczyła, ponieważ oddychanie Mike'a stawało się trudniejsze. Ból go wyczerpywał. Rozpoczęli powolny, bolesny proces uwalniania Mike'a. Leo zastosował delikatne napięcie do liny, unosząc górną część ciała Mike'a lekko. John pracował, żeby poluzować skały wokół jego uwięzionej nogi. Mike krzywił się z każdym ruchem, próbując nie krzyczeć, gdy ból przeszywał jego nogę. Skała przesuwała się powoli, kawałek po kawałku, gdy John ostrożnie usuwał gruz. W końcu ostatni kawałek skały ustąpił. Noga Mike'a była wolna. Jego lewa kostka była widocznie spuchnięta i skręcona. Ledwo mógł nią ruszyć bez ostrego bólu strzelającego w górę nogi. Ostrożnie przenieśli go z wąskiego przejścia do większej przestrzeni. Zajęło to godziny z Johnem i Leo na zmianę podpierającymi Mike'a i prowadzącymi go przez ciasne przejścia, ale w końcu wyszli z jaskini Black Eagle, wyczerpani, ale z ulgą. Noga Mike'a była złamana, ale dzięki ich szybkiemu myśleniu i ostrożnym wysiłkom był bezpieczny i żywy. Incydent w jaskini Rat. szesnastego lipca dwa tysiące czternastego roku Delbert Hawkins i jego pies o imieniu Rat poszli zbadać nienazwaną jaskinię w Kentucky. Gdy schodzili głębiej w jaskinię, Rat był bardzo podekscytowany. Nagle para świecących oczu błysnęła w ciemności przed nimi. Szop! W jednej chwili Rat wystartował jak rakieta, szczekając i wyjąc, gdy ścigał Szopa. Pobiegł w labiryntowe tunele jaskini. Delbert wołał swojego psa, żeby wrócił, ale to było na nic. Echa szaleńczego szczekania Rata odbijały się od ścian jaskini. Szczekanie stawało się coraz cichsze z każdą sekundą, a potem nastała cisza. Rat zniknął na przez godziny. Delbert przeszukiwał każdą szczelinę, krzycząc imię swojego psa, aż jego głos się załamał. Ale jaskinia wydawała się nieskończona. Podziemny labirynt, który połykał dźwięk i światło. Delbert nie miał wyboru, tylko wrócić na powierzchnię. Wolontariusze z Kentucky się zjawili, przynosząc latarki, liny i determinację. Przeszukali jaskinię od góry do dołu, ale nie było śladu Rata. Delbert obawiał się najgorszego. Jego najlepszy przyjaciel może być uwięziony, albo gorzej, zagubiony na zawsze w jaskini. Potem, trzeciego dnia, stało się coś cudownego. Słaby, odległy dźwięk szczekania odbił się echem przez jaskinię. Rat żył, ale był zaklinowany w wąskim tunelu. Był ciasno zaklinowany i nikt nie mógł do niego dotrzeć. Przejście było zbyt małe, żeby którykolwiek z ratowników mógł się przecisnąć. Biedny pies był w środku tak przez trzy dni z rzędu bez jedzenia ani wody. Jego oczy wypełniły się desperacją, gdy wołał głośniej. Jego łapy drapały ciasne ściany wokół niego. Jego właściciel wołał cicho, próbując go uspokoić, ale Rat tylko wił się mocniej, jakby wierzył, że może się uwolnić tylko przez słyszenie tego znajomego głosu. To było łamiące serce dla wszystkich, oglądanie jego walki. Delbert nie zamierzał się poddać swojego psa. Wymyślili, że żeby do niego dotrzeć, musieli zrobić inny plan. Sprowadzili koparkę podsziembierną, żeby wykopać się do jaskini z powierzchni. Mieli nadzieję dotrzeć do tunelu, gdzie Rat był uwięziony. Tymczasem zespół ratowniczy dostał pomoc od lokalnego eksperta od czołgania się po jaskiniach. Uzbrojony w wiertarki i kawałki mortadeli. Wszedł z determinacją. Mężczyzna wił się w ciasne przejście, zdrapując skałę. Zrobił szerszy otwór, żeby dotrzeć do psa. Rat był mocno zaklinowany i uwięziony. Każdy mały oddech przychodził z cichym jękiem bólu, jakby błagał o pomoc. Wiedzieli, że muszą go wydostać szybko, zanim stanie się zbyt słaby. Poszerzyli tunel i wywołali go, a potem z ciemności pojawił się nos Rata. Rat został uratowany, a Delbert nie mógł powstrzymać łez, gdy mocno przytulił swojego psa. Obiecał, że nigdy więcej nie zabierze go do innej jaskini.